To wy mordy moje, Hunter z tej strony, a tu Purpose ze mną jest dzisiaj.
No hello.
Tylko taki troszeczkę przeziębiony, także specjalna akcja, że jedna łapka w górę to jest jeden plus H P do Purposa. I słuchaj, Purpose, zaprosiłem cię...
Taka akcja, żebyś dał łapaka, no.
Tak, <laughs> taka akcja, że łapaka. Słuchaj, zaprosiłem cię na nową elitrę, y, którą już miałem okazję y, grać sobie na live'ie, ale ta elitra różni się od, tym, od tej, którą znamy, że tutaj tylko i wyłącznie sterujesz myszką, tak naprawdę.
No wspaniale.
Że nie ma, wiesz, żadnego podbijania, cały czas lecisz w linii prostej.
Dobra, czyli znalazłeś kolejną grę, w której mam cię pokonać. No okej.
Tak, dobra. Zacznijmy sobie od najprostszego, czyli pipes. To jest tutaj pipes.
Okay. <laughs> Pipes.
<laughs> I, I tak to wygląda, proszę bardzo, że mamy takie rury i w tych rurach będziemy sobie przelatywali przez różne, przeróżne obiekty.
Taka sytuacja, hemoglobina.
I sama, i sama myszka wie, że ustawiasz myszkę i po prostu se lecisz w, w linii prostej, tak jakby. Ale powiem ci, że później jest z takie inne plansze się bierze, coraz trudniejsze, to jest o dziwo, coraz trudniej.
No kumam.
<laughs>
<laughs> O dziwo. Jak bierzesz coraz trudniejsze, to jest o dziwo coraz trudniej.
Mhm.
Hunter dwa tysiące szesnaście.
Ale wiesz co, nie spodziewałem się. Weź coś mi powiedz jeszcze.
No mówię ci coś.
Dobra, to ja cię tak na szybko tylko zapodgłoszę, spokojnie, tu widzicie, to jest montaż, montaż live.
No kurde, taki jest najlepszy, bo wiesz, zero ściemy, niczego nie wyciął, niczego nie zmutował i tak dalej, i tak dalej.
Dokładnie, dokładnie, rzetelność sto procent.
Tak, to...
Jeżeli ja się...
Dobra, what the fuck, czemu tak długo się to odlicza?
Bo to jest minuta, a my jesteśmy we dwójkę.
Aha.
Yy, to pamiętajcie, to jest... Uwaga, i teraz skaczesz szybko w górze i lecisz.
O matko. E, nie, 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 czegoś nie kumam. A, dobra, kumam. Już kumam. Ale to jest dziwne.
To jest właśnie dziwna elitra, ale, ale jest całkiem spoko. O cholera, nie trafiłem. Niu. Tak mechanicznie strasznie się leci, nie?
No czy tak, yy, yy, znaczy, no nie wiem, bez fizyki, może w ten sposób.
No, bez fizyki.
To, to, to dziwne to to jest. To w zasadzie to no, mogłoby się nie nazywać elitrą, bo można byłoby to zrobić zwykłymi pluginami i flyem.
No. Ja się tam się nie znam, także przyznam ci rację.
No tak, no bez problemu. Znaczy nie, świetny pomysł na zrobienie gierki, tylko nie wiem dlaczego akurat dopiero teraz, yy, że tak powiem, się pojawia ta gra, skoro można ją gdzieś tam było.
O cholera, uderzyłem się niechcący gdzieś dalej. A ty już na... No nie, no Purpose!
Ale co?
Really? Czy jak trzeci checkpoint już masz?
No, a to, bo to, a to ty jeszcze nie?
No, mi powinno zaliczyć gdzieś tam dalej, a nie zaliczyło nic.
Nie, no bo ja już tak trochę daleko jestem.
O, teraz mi drugi zaliczyło, jak już powinien mieć stary trzeci, naprawdę. Cofnęło mi checkpoint w ogóle. O, teraz trzeci, naprawdę.
No bo, no bo to, to wiesz, to trzeba być to beściakiem.
Nie, nie trzeba być debeściakiem, to powinno mi po prostu wtedy zaliczyć normalnie checkpoint, a nie zaliczyło chamstwo. O, teraz czwarty. Kurwa, ja wtedy byłem na czwartym checkpoincie.
O, i wyg... Ja wtedy wygrałem, tylko mi checkpointa nie zaliczyło. Stary, zobaczysz na nagraniu, naprawdę, mówię ci serio. Przeleciałem całą mapę dwa razy.
No dobrze, no to, no to się... No to patrz, no to kurna jakiś cię debeściak, jak żeś przeleciał mapę dwa razy i, i na jeszcze ciąża nie zaszła.
<laughs> Chodź tu, kuźwa, żartownisiu. Chodź tutaj na Caverns teraz, bo to jest... Albo nie, czekaj, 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 nie, tutaj.
Ja, ja nie widzę, bo, bo tu zio, ziomal pięćset nas... Yy, z...
Tu masz, tu masz, tu masz y, easy, patrz, masz y, Space Blast.
Easy peasy lemon squeezy. Dobra, jestem na Space Blast.
Dobra, jest.
Space Blasta!
Jezu, nawet widzowie nas wyczaili, masakra. Myślałem, że tutaj chociaż...
Albo to nie jest problem w ogóle wyczaić, na jakim serwerze grasz. Jest taka stronka, gdzie wystarczy, że wpiszesz nick i on na ciebie wyświetla, na jakim ostatnio serwerze byłeś.
Naprawdę, i pokazuje też w czasie rzeczywistym.
Tak.
Ja pierdzi...
Także to już y, zapomnij te czasy, że wiesz, że tutaj... A teraz w ogóle, jak ja powiedziałem o tej stronce, bo niewielu ludzi o nim wiedziało, to dopiero będą cię ścigać.
Pierdolę, od dzisiaj gram na Minecraft Non-Premium. Dziękuję.
<laughs>
<laughs>
A czemu na non-premium akurat?
Bo będę sobie zmieniał nick co chwilę.
A no tak. E, znaczy, no ja tak robię bardzo często, nawet jak chcę sobie pograć, wiesz, nie wiem, na Vertes kropka P L czy coś w tym stylu, to, e, to no zmieniam nick, bo chociażby sam fakt zagrania sobie w Survival Games jest bardzo, wtedy jest Survival plus pięćset, pięćset plus, e, no bo masz dziesięciu przeciwko sobie.
Tak.
<laughs>
Dokładnie.
Ewentualnie dziesięciu, którzy chcą ci pomagać, ale to w zasadzie czasami się zastanawiam, co lepiej.
Ja wolę zazwyczaj sam grać.
No ja też. Ja nie lubię sojuszy.
Bo wtedy, bo wtedy... O, teraz mi zaliczyło checkpointa, dobra.
A mi nie. No nie, zaliczyło mi.
Nie zaliczyło ci checkpointa?
Zaliczyło.
Zaliczyło, zaliczyło, panie. O, uderzyłem, kurde.
No, czemu mnie cofło? Nic nie zrobiłem, a, a mnie...
Uderzyłeś prawdopodobnie.
Ale w nic nie uderzyłem.
To nie mam pojęcia. Hyc? Hyc?
Aha, tu jest sufit, tu trzeba tak... A, dobra, nie, bo nie...
A, o sufit uderzyłeś, tak samo jak ja. Dobra, już wiem, o co chodzi.
No bo tutaj nie ma sufitu i ja byłem święcie przekonany, że wiesz, że sobie mogę tak polecieć. A tu nie? A tu nie?
A tu nie? <laughs>
A tu kurde nie?
Dobra, o, teraz tu jakieś... O, cię panie, strzelają. Dobra. A, tutaj na górę, dobra. Widzę.
Ocie panie?
Tu. Tu.
Ta, ta plansza jest akurat, akurat prosta.
No tak, cholera.
Eee, co, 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 co tu się... Aha, tu do góry jest strzałka, dobra. Trochę słab, słabo, słabo widoczna ta strzałka.
No, ja lecę za tobą jakby co. No tak specjalnie zrobili, żeby to już nie było very easy, tylko easy.
Wow!
O, zaliczyło mi checkpoint. Wow!
No mi też.
To był trochę ciężki kawałek.
O, jest ten ciężki kawałek podłogi. Ty gdzie tu się...
Nie.
A tutaj, dobra.
Ja lecę za tobą. <laughs> Mam ściągę.
Don't rage, it's not X-run. Ale ja tu nie rage, przecież no co ty. Ja rage? Jaki ja rage?
Nie, spokojnie, spokojnie. Dobra.
Przecież to, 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 znaczy, bardzo przyjemnie się to lata, ale mam wrażenie, że jest to znacznie prostsze od y, Elytry, którą wcześniej lataliśmy.
Tylko wiesz, my gramy na mapach easy, zaraz możemy pójść na inne mapy i...
Tam nawet easy było nie easy. Nie wiem, czy pamiętasz.
Ej, było easy, halo!
O kurde. A, a, a ziemi można dotknąć?
Demet? Chyba nie.
Nie, mo- można delikatnie, tak. Aż do momentu, aż usłyszysz takie try, try. Wtedy już nie można.
Aha. Dobra, to nie będę trytrytał. <laughs> Dobra, teraz jak to śmignąć? O, udało się.
Ty ziomek, jak ty żeś to przeszedł? Ziomuś.
<laughs> Drugie miejsce mam.
To już doleciałeś?
No.
Ja pitole, a ja tu się...
Ja, ja popatrzę zaraz na ciebie.
No ja!
Gdzie ty jesteś?
Raz mogę po ziemi, raz nie mogę po ziemi, ja nie wiem co tu... Co, co, co... No z czym to się je w ogóle tutaj? Raz można, raz nie można.
Ja nie chcę, ja nie chcę nic mówić, ale czy czasami nie mówiłeś teraz, że ten, że, że to proste jest i w ogóle? Że to easy nie było easy?
Znaczy, no bo jest to proste. Tylko czasami się, y, nie wczytuję tak, jak być powinno. Może w ten sposób.
O, dałeś radę, superancko.
No tak na ostatniej prostej miałem tylko problem.
Akurat to jest na trzy osoby. Dobra, to teraz dawaj kolejną. Eee, może teraz coś medium spróbujemy?
D- Dawaj hard od razu, co będziesz. Ja pierdzielę, dawaj spróbuj.
Hard, dobra, yy, arkadę, arcadę.
O, nie, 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 ja, ja bym wziął o, difficulty, oh my god, are you kidding?
Dobra, już wziąłem arcadę, dawaj na arcadę.
Arcadę?
Tak, arcadę, to jest trzecia od lewej.
A, dobra, no nie będzie. A to jest hard, a tam jest jeszcze jedno, to jest oh my god, are you kidding me?
Nie no, to, to tamtego, tamto to sobie spróbujemy, jak będziemy później już prosami, bo na razie jeszcze nie jesteśmy.
I chyba ty. Hm. Ja jestem prosem od urodzenia.
Kuźwa, jaki pewny siebie, no zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Ja tu wiesz, yy, ja tu grałem, zanim to było jeszcze modne.
<laughs> Zanim, ty w to grałeś, zanim to w ogóle powstało.
No, dokładnie. Tak naprawdę to ja to stworzyłem.
Przedpremierowo wszystko. No, ty grałeś w to, jak jeszcze był Minecraft jeden dwa pięć, ty jesteś taki cwany.
No.
Dobra, piętnaście sekund chcę.
Mam screena i kierwa lel.
To są tępe łychy, to nie zwracaj na nich uwagi.
<laughs> Postrawiam mamę i tatę ro rodziców. Ale to chyba twój...
Tak, niestety, niestety mój.
To chyba...
No nie lubię, jak mi się wpierdalają na nagrania, bardzo tego nie lubię.
Daj spokój.
Dobra.
Oli, fuck, oli, fuck, oli, fuck, fuck, fuck.
Wow, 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 wow. <laughs> Chciałeś, to masz teraz harda.
Ale nie, nie, no, no ej, nie jest aż tak trudno, bez przesadyzmu może, co?
Nie jest, mówisz?
Nie, na razie jest okej. Na razie jest jak najbardziej okej i przystępnie.
Dobra. Bzdryń, bzdryń. Checkpoint to...
Aha, bo ja jestem na pierwszym miejscu.
Już nie.
Znaczy no, chyba dalej, bo ja już prawie jestem na kolejnym checkpoincie. Drapiąc się po głowie jeszcze. O kur...
Czy jest?
Oj, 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 tam jest za chwilę za tymi kluczykami, uważaj.
Tak, widziałem, widziałem to, widziałem. <laughs> To już zaczynamy harda w takim razie. Widzę.
No tak, no to to, to, to się zaczyna. Nie, no bo tak do tej pory to... Powiem ci, że... A wiem, którędy. Tam są mini okienka na górze.
Tak, widzę też. Właśnie przebrnąłem tymi mini okienkami.
Bo do tej pory to, to, to dupy nie urywa, jeżeli chodzi o poziom trudności. Ja bym sobie, ja bym sobie ten, e, e, mówię ci, ja bym sobie wziął tego e, Are you kidding me?
Tak? Zobaczysz później, stary. Później masz Flappy Birda, dosłownie. Poziom Flappy Bird, to jest coś strasznego. Nie, to i w dół, dobra. Hyc.
Oj, oj, poleciałem ten Flappy Birdem, ale tam, tam w dół trzeba polecieć na trzecim.
Tak, tu będą w dół i w górę. To tu musisz, musisz tak trafić. Kurde. No, jeszcze raz. Leć. Tu.
Ojej. No, no co jest?
Kurde, to jest, to jest, to jest ciężkie już.
Press spacebar when falling to start. No to chyba mi się coś zbagowało. Hm. Trzy albo cztery razy naciskałem spację i gunwo mi to dało.
Jest! Przeszłem to! Ha!
Przeszłeś?
Przeszłem Flappy Birda. Cholera, uderzyłem w dach. Dobra. Wow, a tutaj tak trochę hardkorowo jest później. Z tym dachem. Powiem szczerze. Co? <laughs> Jezu! O stary! O stary, co się później dzieje, nie?
Ale co się później dzieje, nie?
O kurwa! Nie!
Miałeś nie przeklinać na filmach.
Jo! Co?
Miałeś nie przeklinać na filmach.
Ale jak ludzie to zobaczą, to powiedzą dokładnie to samo.
Co, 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 co? Co? Gdzie? No co jest? Gdzie mam lecieć? No przecież już się skończyły Flappy Birdy i...
W lewo.
A, dobra. No te dachy są wspaniałe.
Ale jak później zobaczysz, powiesz dokładnie to samo, nie? Spokojnie, ten film leci do mnie, także możesz.
Nie, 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 nie.
<laughs>
No.
No, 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 no nie, nie.
Lel, what the fuck is that?
Co, ale co? To na razie jest...
Na razie jest.
No na, na razie jest prosto, no co ty? To mówisz o tych, o tych zjazdach?
No zobaczymy.
O tych takich...
Ta... Ale tam później jest hardkorowy zjazd strasznie.
Eee, to, to, to jeszcze to nie. To dla mnie to bardziej hardkorowe, wiesz co są?
Hmm?
Eee, te, na, na przykład te Flappy Birdy były dla mnie dużo bardziej hardkorowe. No ja już jestem na kolejnym checkpoincie. Holy shit, tutaj, a co ja mam tu zrobić? Którędy? Jak? Gdzie? Górą? A dobra, górą.
Nie... Górą?
Okej. Górą, no.
A dobra, widzę też.
Pamiętaj, że, bo wiesz, wiem co mogło ci sprawić sporą trudność na tamtym e, odcinku.
No.
E, pamiętaj, że możesz też na lewo i na prawo latać. I sobie ro robić, że tak powiem, mm, dłuższą drogę i mniejszy kąt natarcia.
Dłuższą drogę, wiem, o co chodzi. Wujek Purpose uczy. Dobra, tu chyba na samą górę się leci.
No się leci na samą górę. Wygrałem.
Kurde, ja byłem zaraz za tobą.
Ej, tej, to było, wcale nie było takie trudne.
To co, bierzemy tego, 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 tego?
No pewnie. My jesteśmy prosy, chłopie. No i co, i co, pewność siebie nie pomogła? Mówiłem, ta cholerna wiara dodała mi sił.
<laughs> Cholerna wiara dodała mi sił, czekaj. To teraz tak, musimy pisać komendę hub i dawaj jeszcze raz na te hyperdrive'y.
Hub. Czekaj, bo mnie tutaj ściąga y, tego.
Mhm, już też. Dobra, ogarnęło się. Eee, hyperdrive. Dobra, na którym jesteś lobby?
Hyperdrive. Wiesz co, y, a gdzie to się sprawdza?
Przed tobą powinno być.
Przede mną?
Mhm.
Eee, eee.
Albo wejdź na glowstone i wejdź na se...
A you are jeden.
Ja, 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 jeden. <laughs> Dobra, tyle zrozumiałem.
mister Purpose co z Hunterem już? <laughs> Pytają.
Dobra, już bijam, już bijam, czekaj, już załadowane jest. Yy, to teraz tak. Tu mamy playa gdzieś.
Jesteś tutaj już?
Yy, tak, i to jest yy, to hyper... A widocznie są po drugiej stronie, czekaj.
Eee, flight, po prostu flight się nazywa ta. Bo ja cię nie widzę.
Mm, dobra, to wbijamy na flight.
No i pięknie. Jesteśmy.
Jesteśmy.
Uuu, Gwiezdne Wojny normalnie, chłopie, pa.
Ja się naprawdę boję tej planszy.
Nie no i tutaj to ja coś czuję, że to będzie wyzwanie, ale tamto to było takie, no tamto to było medium takie, no, no nie wiem, no, no naprawdę nie było aż takie trudne.
Masakra.
Ch- chyba mi przyznasz. A to już się leci? Nie, no trzydzieści sześć sekund.
E, zaraz będziemy lecieć. Akurat macie czas, żeby zostawić łapkę w górę pod chwilą, nie? Napisać jakiś komentarz na przykład.
To leave, do hyper leave.
To możecie, możecie.
Hunter, dasz sysy?
Nie, nie dam. Nie daję, nie daję, ja jestem porządny.
Nie dasz sysy?
Ja nie daję.
Nie dajesz sysy?
Nie daję sysy. Znaczy nie wiem, co to jest sysy, może tam coś dziwnego ma na myśli.
No S S, nie?
S S, to ja przepraszam bardzo, ale ja żadnych powiązań wojennych nie mam, także dziękuję.
Secret Security, ten, ten coś tam, Secret, Secret Service.
Secret Security. Secret Service, n- nie ma.
O kurna. Nie no, zaczyna się hardkorowo.
Tak, bardzo ciężko.
Nie no, yy, ja już nie daję rady.
Mm. Dobra, pierwszy checkpoint.
Oj, oj, oj. Znaczy nie jest trudne. Tylko spinkoli... Co, co, co jest? W co ja uderzam? Bo już któryś raz uderzam, ale nie wiem o co. Ty też tak masz?
Tak. Może na tym polega trudność tej mapy.
Że... <laughs>
Uderzasz nie wiesz w co. Nie wiadomo, jak to rozłożyli te niewidzialne, wiesz?
A, już wiem, już wiem, już wiem w co.
W co?
Tam jak spadasz już na, na sam dół tego korytarza, tylko że ty, ty już przeszedłeś. Nie, jeszcze nie przeszedłeś.
Nie, nie przyszedłem.
Jak spadasz na sam dół tego korytarza, to ten korytarz na dole jest węższy i z lewej strony niejako przesunięty taki. Trzeba się wpakować w tą węższą taką... E...
Aha, okej, dobra, mam.
Wiedziałeś już? No.
Tak, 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 dzięki. Dobra.
O ja pinkolo, tutaj to jest dopiero hardcore. Nie no, dobra, ta jest trudna. Chyba przyznasz.
Co ty tam gadasz, panie? To przecież proste jest wszystko.
No to ja tu kurna nie wiem jak ty to, jak ty to proste, skoro ja tutaj nie przelatuję nawet do...
No ja właśnie zabiłem trzeci.
O, ja też zrobiłem trzeci checkpoint. Wcale nie było takie trudne. <laughs>
<laughs> Wcale nie było takie trudne. O, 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 o kurde!
Jo pierdziut. Huu, tutaj to jest na...
Taki trochę mindfuck jest, dobra, jest kolejny checkpoint.
Jest, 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 jest. Dobra, jest kolejny checkpoint. Tu laserki są proste. Akurat.
Tylko tobie nie zaliczyło checkpointa.
No nie zaliczyło mi checkpointa! Co za gówniany shit!
No.
Ale to jest...
Świetnie.
Ej, mi też nie zaliczyło. Dobra, wróciłem, zaliczyło mi. Musi, trzeba się szybko wrócić od razu, jeżeli nie zaliczy checkpointa. Gdzie mam tutaj lecieć?
A skąd ja mam, a ja skąd ja mam wiedzieć, gdzie kurna jest checkpoint, skoro... Dobra, jest. O, to dopiero teraz mi za... Ale shit. Ile czasu straciłem.
Dobra, wiem już jak to przejść. LOL, co to jest? Wydaje mi się, aby jakby jeszcze bardziej postać przyspieszyła. O, zaliczyło, super. Jestem na szóstym.
Fajnie masz, ja strasznie dużo czasu straciłem ponownie na tym, tym labiryncie tam zygzakowym.
Szósty checkpoint jest w miarę prosty.
Hmm.
Siódmy, zaliczyło mi, okej.
Ty, ja przez laserki nie mogę przelecieć, czujesz to?
Naprawdę?
No, coś mnie nie uwiera w tego. O, ty już masz siódmy, o ty, o żeż ty hunterze.
Ja zawsze byłem mistrzem latania, halo. Nie wiesz?
Kurde.
Ósmy.
No nie pitol, ja nie mogę przez lasery przelecieć. A weź, jak tak gadasz, to mnie jeszcze bardziej stresujesz i ja potem nie mogę przelecieć już zupełnie.
Dziewiąty!
A weź mnie w dupę ugryź.
<laughs> Co w dupę się mam ugryźć? Dobrze słyszałem?
<laughs> Mnie możesz ugryźć.
I chyba wygrałem.
A weź. A weź spinkalaj. No nie, no.
Ja...
Nie wiem, jak to mam przelecieć. Nie mam pomysłu na to.
To było medium, ci powiem. To było medium.
Hy, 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 jasne. O, shit.
A, tu jesteś na tym etapie.
Nie wiem, w którą stronę.
Y, tu robisz takie... Y, otaczasz to. Lewo, prawo... Czy tam jakoś tak.
Czekaj. Mhm, tylko że mi nie chce.
Lewo, prawo, prawo i do góry. Tu już mam takie, wiesz, sto osiemdziesiąt musisz zrobić.
No kurde, co tu się...
Takie pół okrążenia, panie, zrób i do góry.
Ja tu na razie nie mogę w ogóle ruszyć, bo mam albo mnie cofa, albo nie chce, albo nie chce mi ruszyć. Zresztą pewnie widzi, że mam cofki.
Widzę.
Mm, lol.
Tam musisz wlecieć do góry, no.
Nie, na razie ja z powrotem jestem na tym. Cofa mnie.
Tak, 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 ja, ja widzę, widzę, widzę. Bo, musi, bo po prostu w coś uderzasz.
Mm. Mm. <laughs> Co za shit. Ale mam wrażenie, że faktycznie, że przyspieszyła mi postać. Ty, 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 ty. Mm. Ty, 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 ty. No to jest dobra, to jest hardkorowa plansza w ogóle.
Naprawdę tylko ja byłem taki dobry, żeby to przejść?
Ta.
<laughs>
Fartuch.
To bardzo proszę mnie nie wyzywać od ubioru.
No.
Nie, tego się nie da zrobić.
No jak się nie da, jak zrobiłem? Normalnie zrobiłem.
Ale ty, bo ty masz kurna farta, no chłopie, całe życie na farta.
Nie mam farta!
Całe życie na farcie, zero skilla ciągle farci.
Nie e.
Tak.
Nie e, nie e, nie zgadzam się e.
Właśnie, że tak.
Nie e.
No co za gówno pieprzone! To ja, ta, ta, ta gra wywołuje we mnie skrajnie złe emocje.
A mówili, że nie będziesz rage quitował ani nic, ale zawsze możesz użyć rage quita, nie? Pamiętaj.
I ostatnie podejście. Jak nie, to... Bardzo fajna gra.
Ojej. Purpose, tak, z ciekawości, co tam u ciebie poleciało przed chwilą?
Tak? Ty się może nie interesuj w tym momencie, co?
Nie no, może, może chcesz, może chcesz jakiś apel o sponsoring jakiejś nowej rzeczy do komputera?
Yy, coś ten? Jeszcze gramy jakąś planszę?
Nie, wiesz co, myślę, że wystarczy <laughs> całkowicie. Także mordeczki, serdeczne arigato do widzenia tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Wszystkie instrukcje oczywiście macie w opisie. Napiszcie jakiś tam fajny komentarz, na przykład Purpose, Rage Quit czy coś takiego. I to by było na tyle i <laughs> żegnamy się z wami. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Do następnego. Oj, uderzę chcę z mikrofonu. Do następnego i trzymajcie się ją.
Cześć!